Ja jestem Krystian, a to odcinek z Szymonem. Przywitaj się.
Cześć, siemanko.
Będziemy grali 1 na 1 na boksach do 7 rund. No i zaczynamy.
Jest taki tryhardy wygląda.
Szymon gra od czwartego sezonu, więc... O nie. Właśnie większość pojedynków to będzie tak wyglądać, że ja dostaję i potem przegrywam właśnie. Kurde. Właśnie Szymon to wali takie bomby. Przed chwilą grali, a jeszcze gram na padzie, więc tutaj utrudnienie takie, bo gram 2 dni na padzie.
Na komputerze.
Szymon gra na komputerze, więc ma małą przewagę nade mną, ale...
Ale mamy też równe szanse, bo mamy lekkie skiny mamy.
Dobra jestem. Ale jednak zatem grałem od 6 sezonu do nie wiem, do 9 na padzie, a potem miałem przerwę kilkusezonową.
Niestety Krystian już przegrywa 2-0.
No niestety, niestety.
Ale lecimy do czasu
O nie, co jest? Jakie lagi? Dobra. Przynajmniej jedną rundę. Dobra, przypominam o łapce w górę i subskrypcji kanału, bo i oczywiście z dzwoneczkiem, bo sub bez dzwona to jak pies bez ogona.
Na to
Więc polecam. Dobra, więc pod tamtym odcinkiem może wam się jeszcze uda wbić 10 łap w górę, ale nie wiem, więc pod tym odcinkiem jak będzie, nie wiem, może 7 łapek w górę, to kupuję sobie kamerkę.
Tak.
I będzie mnie widać.
No.
No to zobaczymy. Czy wam się uda wbić, czy nie.
Krystiana.
Co już?
Będą widzieć jako tajnego Krystiana. Będzie się ukazał, a teraz A to jest tak.
<laughs>
To chyba przegram.
O nie, chłopie.
Ja Szymon!
Dobra, odegrałem się.
No ale żebyście widzieli, jak my się rozdziewaliśmy, to jak go dojeżdżałem.
No wtedy to Szymon ze mną robi miazgę, ale i tak wygrałem. <laughs> XD. 8-7, ale okej.
Bo w ostatniej rundzie to było.
O ludzie, jakiego laga miałem. Dobra, teraz Szymon tutaj wygra.
Let's go. Nie, dam ci jeszcze. Jestem dobrym kolegą.
Nie, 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 dawaj.
Muszę do cię dojść.
Dobra, dzięki, chłopie. O nie, jakie lagi mam.
Już. 110.
Ach.
Widzicie, jak to jest. Na razie idziemy łeb w łeb.
Tak jak w tamtych rundach zresztą.
No, ale i tak wygrywałem większością. Jakbyśmy grali na heady, to ja bym to wygrał tam.
A jeszcze ja mam 70 pingu i spadek internetu, nie no. Nie no, widzicie, jakie ja mam lagi? Tu hedzik wleciał. Na rejon. O nie, chłop się uleczył.
No. No. A ty co myślisz?
Taki kozak byłem. Ja.
Widzicie?
Ale słabo mi idzie. W tych lagach. Nie to, że się tłumaczy, nie? Ale ciężko jest grać tak.
Że na tym.
Jakoś przed nagrywaniem odcinka miałem 30 pingu.
Gdzie chłop powinien leżeć, bo mi nie dał damage'u, ani troszeczkę. O nie, to mogę przegrać teraz.
Widzowie, kill off?
Ale...
Tak, kill off.
Też nie chwila akurat. No.
To jest moje w tym sezonie pierwsze, na odcinku pierwsze 1 na 1 na padzie. Więc jeszcze potem sobie to zmontuję i wrzucę. Może jakoś nie robię za dobre montaże, ale przynajmniej jakąś muzyczkę w tle wrzucam. O, ty chłopie, już na dole jesteś. O, lok. Dobra, nadgoniłem straty.
Ja nie mogę. Jak ja laga. Raczej wygrywasz ze mną 5-4.
No, jeszcze tylko dwie rundy wygrane dla mnie i wygrywam z tobą. Więc...
O nie, akurat lagi. Dobra.
Ty chłopie! Co ty robisz?
Gram na lagach teraz. Okropnie.
Czy ja gram bez spotek i bez emki?
Laga! Tak. Gdzie on już dostał? Chyba już nie ma. Chłopiec dobry. Sezon. Daje się. Lecz. No jak nie dostałeś?
Dobra, wygrałem, jest.
Nie wygrałeś jeszcze 5.
Ale tą rundę.
No. Może potem pójdziemy na ID, to zobaczymy, jak tam na ID pójdzie.
No to możemy po odcinku pójść na i zobaczymy. Może nagramy jeszcze, nagram drugi odcinek z Szymonem.
No. No.
O nie.
O! O nie! Jak się pokorzyłem.
<laughs>
Co zrobił?
Dobra, nadrabiamy, nadrabiamy.
Trochę nadrobił Szymon. Ostateczna runda. A chyba, że jeszcze 5 zagramy, a w tym Szymon wygra, więc...
Tak porobiłem go na IQ teraz. Chłop nie wiedział, że to jest moje.
Nie no, wiedziałem, tylko...
Dostał za 20 minut. Jaka chora jest ta pompa? No, to nie wiedział, co się stało. Jest, nadrabiamy, nadrabiamy.
Co chłop zrobił? No nie!
Jest. Widzicie? Nadrabiam. Jest, wychodzę na prowadzenie.
O nie, wyższe to prowadzenie. Dobra, teraz ostateczna runda jest. Ostateczna, trzeba się skupić, bo nie mogę przegrać na własnym odcinku.
Ale było. Nie dostałem. Co?
Dobra, w jakim stylu to zrobiłem?
Ale przegranie na przewagi.
Słabym. Dobra, i takim akcentem kończę odcinek.
Na przewagi. Na przewagi.
Pamiętajcie o zostawieniu lajki, suba z dzwoneczkiem.
Tak, na przewagi.
A my się widzimy w kolejnym odcinku. Siema.